Jezus, nie wiem, czy mi się uda tak nagrać, bo jestem z czortem. Tu jeszcze mam, wow, super! Jeszcze trzymam yy, ten pudełko, pudełko, Boże, no kubeczek po kawie, więc już w ogóle jest full. Ale co chciałam powiedzieć, od kilku dni nie daje mi spokoju temat pod tytułem teoria dominacji. Ja chyba na ten temat zrobię, wiecie co? Film. No normalnie chyba zrobię film. No.
Dzień dobry, witam Was na kanale Dog Corner. To już tak trochę, yy, wiecie, zagaiłam na spacerze, o, o co może dzisiaj chodzić, o, o czym będziemy mówić. I będzie dokładnie właśnie o tej teorii dominacji. Teorii dominacji, e, ponieważ e, no nie ma czegoś takiego jak teoria dominacji.
Ponieważ teoria naukowa według Wikipedii ma na celu wyjaśnienie przyczyny lub układu przyczyn, warunków, okoliczności powstawania i określonego przebiegu danego zjawiska. Czyli idąc tym tokiem myślenia, no niestety teoria dominacji nie wyjaśnia nam przyczyny tej dominacji, skąd ona się bierze, nie mówi nic o relacjach między psem a człowiekiem, o tym, w jaki sposób przebiega dane zjawisko, czyli właśnie tutaj ta dominacja. Nie mówi nic na ten temat, dlatego nie możemy jej nazwać teorią.
Jest to o tyle mm, trudny temat, ciekawy temat, ale też taki bardzo, powiedzmy, kontrowersyjny, że skąd w ogóle, jak to się wzięło, um, że bardzo dużo ludzi um, korzysta jeszcze do, nawet do dziś z takich bardzo um, awersyjnych metod wychowania. I chodzi mi o takie karcenie psa, przewracanie psa na plecy, um, właśnie próba zdominowania go, na przykład, wiecie, niepuszczanie psa pierwszego przed nami, jeżeli wchodzimy do domu, jedzenie przed psem, yy, dopiero jakby pies je po nas. Yy, no, różne tego typu, yy, różne tego typu historie. Jakby z czego to się wzięło tak naprawdę? Skąd się wzięła, yy, skąd się wzięły takie, takie informacje, że tak trzeba robić? Zacznijmy sobie od tego, że w ogóle po drugiej wojnie światowej powstawało wtedy bardzo wiele szkół, w których uczyli, wiecie, byli żołnierze, byli wojskowi.
Właśnie ci ludzie zajmowali się najczęściej szkolenie ps- szkoleniem psów i na tamtych właśnie szkoleniach używano typowych metod takich właśnie awersyjnych.
Wtedy powstały pojęcia, które do dzisiaj są aktualne, że tak powiem, bardzo często używane, na przykład komenda albo posłuszeństwo.
W Polsce natomiast ta teoria dominacji pojawiła się wtedy, kiedy pojawiła się książka, dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Została ona użyta w książce pod tytułem Okiem psa, a napisana przez Johna Fishera. I John Fisher był behawiorystą i dlatego też był takim, wiecie, autorytetem w dziedzinie wychowywania psów. Nie mówił nic o przemocy w stosunku do psa, tylko właśnie on wymyślił zasady, które aż do dzisiaj ludziom bardzo, bardzo wybrzmiewają w głowach. I są to między innymi takie zasady właśnie jak to, żeby pokazać psiakowi, że to my rządzimy i na przykład my przechodzimy pierwsi przez drzwi, tak? Albo właśnie, że my jemy pierwsi. Natomiast zaraz po wydaniu tej książki, w ogóle całkiem przed śmiercią Johna Fishera, ukazała się jego publikacja, w której on sam jakby obalił wszystko to, o czym do tej pory mówił właśnie w zakresie tych zasad z psem. Ale skąd to się jeszcze wzięło? Tak, bardzo dużo ludzi uważa, że pies to wilk, ale jeżeli idziemy tym tokiem myślenia, no to tak samo człowiek to małpa, prawda? Oczywiście pies wywodzi się z gatunku canis, dokładnie z, z gatunku najprawdopodobniej wilka szarego, natomiast z wilkiem ma tak naprawdę niewiele wspólnego. Ma wspólne właśnie geny, ma tyle samo chromosomów i tyle samo zębów. I to jest w sumie wszystko, co łączy psa i wilka. I dokładnie nie wiemy, aż do dnia dzisiejszego, kiedy dokładnie nastąpiło to udomowienie psa. Wilki to już były bardziej takie społeczne osobniki, czyli bardziej takie, wiecie, powiedzmy odważne, które ym, wiedziały, że współpraca z człowiekiem da im y, pożywienie, tak? Ym, a człowiek potem zauważył, że taki pies też może się przydać, tak? W tych, tych osadach. I stały się w pewien sposób zależne od siebie. Kolejna rzecz, która jakby przesądziła o tym, że y, mówimy o tak zwanej teorii dominacji, y, były badania przeprowadzone w latach czterdziestych.
Nad wilkami, które żyły w niewoli. I wszelkie wyniki, które ym, wtedy jakby zobaczono, zachowanie tych wilków, jak one się zachowują, że ym, walczą między sobą. Wilki, które były w środowisku bardzo dla nich nienaturalnym, czyli były w ograniczonej przestrzeni, ym, żyły w niewoli. Założono, że i w tym środowisku, i w tym środowisku one zachowują się tak samo. I oczywiście były to jedne wielkie bzdury. Stało też takie właśnie pojęcie jak samiec alfa. Kiedy obserwowano wilki w naturalnym środowisku, nie występował ktoś taki jak samiec alfa, ponieważ też biorąc to wszystko też tak na chłopski rozum, albo w ogóle logicznie myśląc, to wilki ze sobą nie rywalizują, kto jest silniejszy, kto jest, kto będzie właśnie samcem alfa i tak dalej. Nie mają w zwyczaju zabijać e, słabszych, starszych i tak dalej, i schorowanych, bo gdyby tak było, no to niestety, ale cały ich gatunek bardzo szybko by wyginął. Taka podstawowa różnica między psem a wilkiem jest taka, że pomimo tego, że mają oczywiście wspólnych przodków, to psy bardzo chętnie nawiązują kontakt z człowiekiem i lubią z nim współpracować. Natomiast wilki nie potrzebują tego. Nie. Między innymi po tych, po tych badaniach, po wydanej książce w, w tym dziewięćdziesiątym roku, potem po tej drugiej wojnie światowej, kiedy zostały te szkoły pootwierane, tak? Wtedy wszystkie jakieś niepożądane zachowania psa było tłumaczone w sposób y, dominacja. A to jest na pewno dominacja. I wszystkie właśnie te niepożądane zachowania zostały y, wepchane do worka pod tytułem dominacja. No bo tak jest najprościej. Właśnie, co tu jeszcze warto wspomnieć? O tak zwanym stadzie. Po pierwsze, stado to grupa osobników tego samego gatunku. Czyli jeżeli jesteśmy w domu z psem, to my nie tworzymy z nim żadnej, żadnego stada, żadnej watachy. No way. Dlaczego? Dlatego, że celem stada jest między innymi rozmnażanie się. Między innymi. Ale właśnie, no czy my się rozmnażamy z psem? No nie, bo jesteśmy innymi gatunkami. Więc nie możemy porównywać jakby e, siebie do psów, czy psów do nas, o czym mówił między innymi Marc Bekoff. Pies to jest zwierzę socjalne, a nie stadne. Moim zdaniem, no i też jakby badania tego dowodzą, że dominacja jak najbardziej istnieje. Myślę, że mając psa, warto y, mniej się skupiać na tej dominacji A warto bardziej skupić się na zasadach, które są ważne dla psa i dla życia w ogóle z psem. Więc dominacja taka społeczna jest oczywiście możliwa, natomiast bardziej między osobnikami, ale tego samego gatunku. Dominacja to jest e, zachowanie, a nie cecha.
I tutaj w tym fragmencie chciałam Wam wytłumaczyć, czym jest alfa roll i e, powiedzieć o tym, o tej przestarzałej już mega metodzie i w ogóle pff, beznadziejnej. E, dobra, słuchajcie dalej.
Tak zwany alfa roll, czyli właśnie to przewrócenie psa na grzbiet po to, aby pokazać mu, kto tu rządzi, tak, kto dominuje nad nim, robi ogromną szkodę między, jakby w relacji między tobą a twoim psem. Jest to zupełnie niepotrzebne. Pies wtedy nie wie, o co ci chodzi, e, zaczyna się ciebie bać. Chcemy raczej, żeby nasza relacja z psem była dobra. Przez okres e, tych, wiecie, wielu badań, mm, od wydania tej książki, mm, Okiem psa i tak dalej, i tak dalej, minęło już, minęło sporo już czasu. Powstało już bardzo, bardzo dużo badań, nowych badań dotyczących relacji człowiek-pies. Dobra, to chyba tyle. Mam nadzieję, że przekazałam Wam istotne informacje na temat y, dominacji. Warto rozmawiać, warto y, przekazywać też jakby inne wiadomości, co mówić ludziom właśnie, co się zmieniło, y, że nie trzeba w ten sposób, tylko właśnie można w inny. Myślę, że to odchodzenie od tej przemocy, bo, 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 bo tak też tą dominację postrzegamy, tak? Nie trzeba stosować przemocy, nie trzeba postrzegać psa y, przez pryzmat tego, że dominuje nad nami i że za każdym razem, jak nas wyprzedzi na spacerze albo przejdzie obok nas, nie wiem, y, nie popatrzy na nas, cokolwiek, cokolwiek, że to już jest objaw jego dominacji nad nami. Absolutnie nie. Psiaki nie dominują nad ludźmi. Jeżeli chcecie zobaczyć jakieś inne moje filmiki na temat lęku separacyjnego albo na temat Halin i Grażyn, które nam doradzają na spacerach, to takie filmiki są na tym kanale. Można się pośmiać, można coś wynieść z tych filmików, mam nadzieję. I dobra, nie przedłużam. Fajnie, jak zostaniecie tutaj ze mną. Na razie.